Jak wydać pięćset złotych? To pytanie od wieków zadaje sobie ludzkość. My postanowiliśmy to sprawdzić. A sprawdzać będzie to dla Was ukochana Sylwia Lipka. I chyba razem ze swoją przyjaciółką Natalką naprawdę, naprawdę nas zaskoczą, ponieważ to, co zrobią w dzisiejszym odcinku, mrozi dosłownie krew w żyłach. Miłego oglądania.
Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka i witam Was na kanale Young Stars. Dzisiaj to ja wydam moje pięćset złotych e, i zabieram Was ze sobą do studia tatuażu, gdzie razem z moją przyjaciółką Natką będziemy sobie robić po dwa matching tattoos, a to jest mój pies Marvel, bardzo chciał się do mnie przytulić w tym momencie. W każdym razie umówiliśmy się z tatuatorką, że będziemy mogły wszystko nagrywać i Wam tutaj pokażemy, więc wszystko będzie w promocyjnej cenie, co bardzo się cieszę. Wyjdzie to około trzysta złotych, więc będę miała potem jeszcze wolne dwieście. Chodźcie za mną. <laughs>
Wieje, ale tu jest pięćset złotych.
Chcieliśmy go zrobić dawno, dawno, dawno i w końcu, no, ogólnie studia są w ogóle otwarte, więc lecimy.
Teraz przy pomocy naszych supermocy otworzymy ten oto...
I uwaga.
Okej.
Naprawdę się zmęczyłam.
Będziemy mieć tatuaże dwa, hej!
Czyli razem cztery.
Yeah!
Nie wiemy, bo my mamy obie wolne tutaj miejsce.
Mhm.
I wtedy w dwóch linijkach by mógł on być.
Spoko, tak jakby szła ślina.
Mhm.
Mhm. I to by chyba było wtedy fajnie, bo to miejsce nam się podoba.
No. No dobra. No proszę bardzo. I co, zamiast żółtego zielony?
Albo jakiś fioletowy.
Różowy? Albo fioletowy jest, no fioletowy.
Może fioletowy.
No, no bo żółty słabo trzyma.
No, będzie wyglądał ciężko.
No. Postanowiłam dzisiaj jeszcze zrobić kolczyka w tym miejscu. Będzie fajnie.
Jak szaleć, to szaleć.
Jak szaleć, to szaleć, jolo, hej, hej.
Ej, ale to takie, na czym siedzisz, pasuje ci do spodnia.
A to zaraz zostaniesz cały taki podku.
Wow. Ale stylowo. <laughs>
Fajnie będzie.
Tu będzie.
Trochę chłodno, bo sobie tutaj wsadzę kawałek metalowej rurki. Super, jesteś przykuta.
Bo takie śmieszne to było, bo był taki promieniujący, wiesz, ten ból. Tak.
A dźwięku nie słyszałaś? Bo tutaj dużo osób bardzo mówi, że dźwięk jest wkurzający, że jest blisko ucha i słychać chrząstkę.
A to nie. To, to bardziej um, tak mi pro, popromieniowało tak dotąd. Tak wiesz.
Mhm.
Jeśli się zastanawiacie, dlaczego to jest tak wykrzywione, to dlatego, że tutaj będą oczka i to wszystko to będzie uśmiech. Mi się chyba ten rozmiar najbardziej podoba.
No, ten środkowy.
Czyli ten, no.
Si.
Yeah!
No to jedziemy. Ściągnąć obuw.
Kozak. Natka leci pierwsza.
Ja, je, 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 hej.
W którym miejscu robimy? Robimy...
Here.
I tatuaż numer dwa od razu będziemy kalkować nad łokciem. No.
No i git.
I oczywiście jest to znany cytat z Friends of I'll be there
Si.
Ale tu cię już podgolę.
for you, czołówka.
Dobrze.
<laughs> A ja dzisiaj właśnie e, brałam prysznic przed tym, jak do ciebie przyszłam i idealnie wiedziałam, że tutaj będzie prawdopodobnie tatuaż i mówię wygolę, wygolę nad ramię.
No bo tutaj właśnie nie, nie ten. Ale zrobiłaś. Ale zrobiłaś.
Więc Natka idzie pierwsza do kucia, w sensie ja byłam pierwsza do kucia, ale Natka idzie pierwsza do tatuowania, a potem ja na koniec.
Takie jest życie, kiedy jesteś brunetką. Nie, nie ukrywajmy. Każdy tak ma. <laughs>
Fajną ma.
Przestań, dzisiaj zrobiłam dwa brzuszki. Może dlatego.
Ale, ale to przysiady się robi.
No, potem.
Jas, ale sztosiwo.
Yeah, yeah.
I drugi hej.
Jej. Fajnie, że te tatuaże trwają dziesięć minut. Normal, jak z tego, z serialu.
Nice.
Bardzo fajne.
Jeszcze jak jutro odpuchnie, będzie ładniej kolor od razu widoczny.
No, bardzo fajne. Jej.
A teraz ja. You think good?
Jo.
You think good?
Dobra, to zbieram sobie następny.
Dostanę. Dobra. No. I think good. You need to chill, my dear. <laughs> No i klasa. Hi, z tej strony Syren Sylwia.
No to zobaczę teraz, czy jakieś linie muszę sobie poprawić.
Cześć, minęło już kilka dni, odkąd zrobiłyśmy tatuaże. Jeszcze nie widzieliście ich w pełnej klasie i właśnie teraz zobaczycie. Pu, pu, pu. Za tatuaże zapłaciłam dwieście złotych, robiłam je u Bambinki razem z kolczykiem, który tutaj już się e, bardzo ładnie goi. No, więc mam jeszcze trzy wolne stówy i te trzy wolne stówy przeznaczam na cele charytatywne.
Myślałam, że zrobimy takie werble.
Nie no, co ty. <laughs>
Grrr, piu.
E, właśnie teraz wyświetla wam się na ekranie, bo dodałam przed chwilą na Twittera prośbę <laughs> o to, żebyście dodawali mi linki do różnych zbiórek, no i coś tam wybrałam. Więc słuchajcie, jeśli możecie, to też zachęcam was do wspierania różnych zbiórek. Tak ja postanowiłam wykorzystać moje pięćset plus. Czekajcie na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i e, widzimy się... Nie, nie wiem, kiedy się widzimy na tym kanale, ale widzimy się też na moim, więc zapraszam. <laughs> Pu, pu, pu. E, no, obserwujcie kanał Young Stars, mam, no...
No.
Co ja, że nie, nie umiem godać tej. E, dzięki za oglądanie.
Mamy nadzieję, że wam się podobało.
Już to dziesięć razy powiedzieliśmy. Pa, pa! Ale chyba i tak o czymś trzeba zrobić. <laughs> Co sobie naciągnęłaś ty?
You need to chill. Yeah!
A właśnie, może powiemy od razu, jakie są znaczenia tych tatuażów.
Okej.
To dwa tatuaże. Pierwszy z nich, ten tutaj. E, jak wiecie, jesteśmy największymi fankami Friends i jeśli mówimy o tym, że jesteśmy największymi fankami Friends, to naprawdę mamy to na myśli. E, ten tatuaż już ma totalnie znaczenie Friendsowe. Oczywiście jest to cytat z czołówki I'll be there for you, co tą samą czcionką z kolorowymi kropeczkami, więc każdy fan Friendsów będzie...
Tą samą czcionką. Aczkolwiek zamieniłyśmy żółtą na fioletową, by się, by się wyblakła.
Bo żółta się nie trzyma. Więc e, fioletowa. I no i co? No i to jest najpiękniejszy cytat przyjaźniowy na świecie, e, jeśli chodzi o Friends i w ogóle. No ja, ja lubię, ja się cieszę, że w końcu mam coś związanego z, z serialem, bo oglądam go teraz po raz osiemnasty, <laughs> więc całkiem sporo.
Ta, i jest takie ładne to.
A drugi tatuaż jest to tatuaż e, uformowany w uśmiech i e, jest to napis You need to chill, czyli weź się wyluzuj. <laughs> Musisz się Zluzuj gacie, zluzuj majty.
Typie.
E, I no i mówi samo przez się chyba, nie? Bo to jest tatuaż, który...
Nie ma to jakiegoś większego takiego.
To jest po prostu tak, że my jesteśmy takie luzackie i... Um, a inni nie.
Bez
I tak chcemy pokazywać innym ludziom. My, my tak właśnie se żyjemy i chciałybyśmy, żeby inni też sobie... <laughs> Jak ty jesteś tutaj właśnie taka.
Jestem w ogóle w porównaniu do ciebie taka ciemna. <laughs>
Pa!